Cześć, witajcie. Dzisiaj naprawdę krótki film z naszego sklepu. Chcielibyśmy się podzielić małą informacją. W zasadzie nie jest to nowość, ale możliwe, że dla nas jest to nowość. Otóż borykaliśmy się cały rok z problemem sinking bombów. Były, nie były, jak były, to nie do końca były takie, jakie byście chcieli. Także wpadliśmy na takie małe rozwiązanie, że będziemy produkować je sami. Także mamy tutaj już pierwszą partię naszych sinking bombów. Jak widzicie, pierwsza różnica będzie taka, że jest ładne, powiedzmy ładne. Jest to po prostu zapakowane w folijkę. Co dostajecie? Dostajecie sinking bomba z pierwszą, że tak powiem, różnicą w porównaniu do tamtych. Jest tutaj zatyczka silikonowa. Że wiem, że tutaj akurat był jakiś problem z plastikowymi, one się łamały, kruszyły. Także jest po prostu silikon. I do tego, jakbyście ten silikon zgubili, to macie w zestawie jeszcze jedną zatyczkę silikonową. Gdzie ona jest? Tutaj. Także w zasadzie dostajecie sinking bomba i dwie zatyczki silikonowe w razie W, jakby się zgubiło. Także myślę, że będzie bardzo dobre. Parę osób to dostało do testów, przetestowało, nic się nie dzieje. Bardzo fajnie toną, działają. Tutaj dla potwierdzenia jeszcze, że no nie ma szans, żeby tu coś odpadło, bo niektórzy myślą, że jak to jest tak nasadzone, to to może zejść. No jak siłą będziecie rwać, to na pewno wyrwiecie, ale tak jak widzicie, no jakbym tym nie trzepał, no nie ma szans, nie spadnie. Także taka mała ciekawostka. Do końca roku powinniśmy mieć już około 2000 sztuk wyprodukowanych. Na razie taka partia 50 paru ląduje na naszej stronie od teraz, jak się uaktywni ten film na YouTubie. Także zapraszamy do zakupów Sinking Bomb, AngryFish. Polecam.